Nadchodzący sezon Pucharu Świata dla wielu skoczków będzie okazją, by pokazać progres osiągnięty podczas całorocznych przygotowań. Wśród sportowców, którzy będą chcieli sięgnąć po szczyt, na pewno nie zabraknie Piotra Żyły, który aktualnie ładuje baterie przed nadchodzącymi wydarzeniami. Szczegółami wakacji podzieliła się już Marcelina Ziętek, jego ukochana. Jak się okazuje, Marcelina i Piotr wyjechali razem na Cypr, by odpocząć przed najbardziej wyczerpującym czasem w roku. Fani mają nadzieję, że wakacje przyniosą oczekiwane skutki. W końcu sportowe wyzwania Piotra Żyły rozpoczną się za kilka tygodni. Już 25 listopada. To wtedy miejsce będzie miał pierwszy konkurs w Ruce. Co więcej, wyjazd dotyczy nie tylko Piotra Żyły. W dniach od 6 do 10 listopada 2023 roku wszyscy zawodnicy, z wyjątkiem Dawida Kubackiego, znajdują się na Cyprze. Marcelina Ziętek z tej okazji podzieliła się ze swoimi obserwatorami kilkoma szczególnymi kadrami, zachodami słońca, pysznym jedzeniem, plażami, zamieszkującymi Cypr zwierzętami czy swoją uśmiechniętą twarzą. Piotr Żyła postanowił nie publikować zdjęć. Zwleka do ostatniego momentu, odpoczywa bez telefonu, albo luksusy na Cyprze nie są dla niego po prostu niczym nowym. W końcu zaledwie kilka miesięcy temu informowaliśmy, że nowobogackich rozwiązań mu nie brakuje. Mieszkanie Żyły to prawdziwy szczyt nowoczesności i luksusu. Na specjalnym nagraniu, będącym przy okazji reklamą firmy odpowiedzialnej za budowę domu, widać było m.in. kuchnię urządzoną w nowoczesnym i modnym stylu, przestronny przedpokój z długim korytarzem i dużą szafą. Nie zabrakło też prezentacji łazienki, która, mimo iż nie jest ogromna, to swoim solidnym wykończeniem i estetyką cieszyła oko każdego obserwatora. Osoby, które przed nadchodzącymi skokami chcą nadrobić zaległości, powinny wiedzieć, że Marcelina Ziętek to ukochana Piotra Żyły oraz aktorka i modelka. Było o niej głośno jeszcze przed zdaniem egzaminu dojrzałości. Brała udział w konkursach piękności, otrzymała m.in. tytuł Miss z południa nastolatek. Została też aktorką. Można było oglądać ją w serialach, takich jak Szkoła lub 19. Marcelina z powodzeniem radzi sobie również w mediach społecznościowych. To właśnie tam obserwuje ją niemal 100 tysięcy osób. Marcelina nie ukrywa, że aktorstwo jest dla niej bardzo ważne, młodość spędziła długo ćwicząc przed wyzwaniami, których podjęła się w ciągu ostatnich lat. Teatr to miejsce, gdzie spędziłam swoją młodość, setki godzin spędzonych na próbach, spektaklach, premiery przy wypełnionym teatrze. Zawsze, gdy tu jestem jako widz, tęsknię za sceną. To miejsce zawsze będzie dla mnie ważne, pisała na Instagramie. Czytaj też, niespodziewany romans Piotra Żyły, a teraz takie wieści z domu skoczka. Ziętek została na lodzie, Piotr Żyła totalnie zaskoczył. Takiego czegoś chyba rodzona matka nie podejrzewała. Piotr Żyła i Marcelina Ziętek prezentują swoją nową rezydencję.